Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Creative, czyli w naszej serii, gdzie, słuchajcie, budujemy, wznosimy wspaniałe budowle. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy właśnie podobał wam się, słuchajcie, ten ostatni domek na drzewie, który zbudowaliśmy. Jak widzicie, tutaj z, z tego domku nie wchodziłem na ten świat yy, wcale, yy, tylko po prostu mm, mm, ostatnio weszłem zobaczyć, czy wszystko jest dobrze, ale tak to nic nie budowałem. I słuchajcie, dowiedziałem się, jak stworzyć beacona. Na pewno źle, yy, na pewno źle robiliśmy. Yy, słuchajcie, czekajcie, bo no wynocha mi stąd, villager. Jezu, ten villager mnie strasznie denerwuje. Dobra, słuchajcie, yy, w takim razie ja tutaj sobie o się prześpię. I panie villagerze, ma pan zakaz wstępu. Nie, wiecie co, poczekajcie, bo on mnie strasznie denerwuje. A, nie, nie, nie. To myślę, że powinienem go załatwić, bo jest naprawdę wkurzający ten villager. Gdzie ty jesteś, knypku? Poczekajcie, muszę sobie znaleźć tego knypa, co tak mi włazi do chaty. Nie wiem, gdzie on jest. Polazł gdzieś, nie wiadomo gdzie. Wiecie co? Trudno. Polazł se gdzieś. To polazł. Trudno. Ja na razie... Oj, co ja zrobiłem? Y... Patrzcie, ja mogę czyścić te, te bloki miedzi, czy o co chodzi? Poczekajcie, bo jeszcze nie mam pojęcia. Okej. Ale nie mam pojęcia, co się dzieje. Poczekajcie, zobaczę zresztą. Okej. No to tak. Dobra, już chyba wiem, co zrobiłem. Dobra, słuchajcie, w takim razie dzi... A tu jest ten knyp, poczekajcie. Tu jest ten knyp. Dobra, nie, wiecie co? Ja myślę, że dzisiaj powinienem się zająć tym beaconem, tylko jeszcze nie za bardzo wiem, słuchajcie, gdzie go urządzić. W takim razie potrzebne nam, słuchajcie, kto jeszcze nie wiedział, na pewno są potrzebne do tego sztabki złota, yy, albo sztabki żelaza, sztabki nederytu lub diamenty. Ale słuchajcie, ja postanowiłem wam pokazać to akurat na, wiecie co, na, myślę, że na, ne, na sztabce nederytu. Yy, wezmę sztabki nederytu i słuchajcie, przede wszystkim potrzebne są blok złota. Można to zrobić z bloku złota, z bloków żelaza, szmaragdu, yy, przede wszystkim diamentu i nederytu. Ale ja wolę to zrobić z złota, ponieważ bardziej mi się podoba złote. I tak, słuchajcie, ja chyba wiem, gdzie zrobimy nawet tego beacona. Yy, albo nie, wiecie co? Nie, nie tutaj, gdzie planowałem. Yy, może zrobimy to, wiecie co? Fajnie by było go zrobić gdzieś tak tutaj, o, przy ścieżce. Tylko musiałbym zdewastować to jedno drzewo.
Mm, to mam nadzieję, że villagerowie, villagerowie nie będą zdegustowani, <laughs> że ja im to drzewo psuję. W sensie, bo to może któryś posadził, albo to się świat wygenerował. Po prostu nie mam pojęcia zresztą. Ale pewnie świat się wygenerował, bo to villagerowie nie sadzą drzew. Ale wiecie co, ja tu porozwalam wszystko. Pół. Nie chce mi się tego. Mm, wiecie co, rozwalę tylko tyle tego drzewa tutaj tą stronę, tylko żeby było, było miejsce na beacona. Yy, to sobie wywalę, bo mi niepotrzebna żadna pochodnia. I słuchajcie, patrzcie, tutaj na P, na P, mm, zależy jaki kto chce mieć zasięg, bo można to zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, oj, nie tu. Trzy, cztery. Mam nadzieję, że to dobrze robię. Poczekajcie, ja muszę tylko sobie zobaczyć. Yy, tak, dobrze to robię. I słuchajcie, na tym jest kwadrat taki, patrzcie, trzy na trzy. I tak się prezentuje tutaj. Teraz bierzemy sobie magiczna latarnia, czyli blok właśnie z którego będziemy to robić. Umieszczamy go na, nie tu, na środku. Chwilę potrwa, zanim się uruchomi, podobno. Tak, jest, patrzcie. I w ten sposób uruchomiłem beacona, czyli tak zwaną w polskiej y, wersji y, ten, y, latarnię, y, y, przepraszam, latarnię, y, magiczną latarnię. I patrzcie, jeśli weźmiemy sobie sztabkę y, tej ne neterytu, położymy, to mogę wziąć na przykład szybkość. O, i dzięki temu jestem szybszy troszkę. I mm, powinien, powinien, tak, patrzcie, dostałem szybkość na dwanaście sekund. I po, po, ta, widzicie, to szybkość mi się ciągle regeneruje. Jeśli teraz włączę speed, jestem naprawdę szybki. I patrzcie, zaraz to, ten efekt zniknie, kiedy tylko oddalę się parę bloków, to on zniknie. Tak? Czekajcie, przepraszam. Znik, znika. No, przestanie się w którymś momencie regenerować, tylko ja muszę troszkę odejść od niego. O, patrzcie, jak na przykład tutaj odlecę do mojej chatki, to ten efekt zniknie za chwilkę. W sensie przestanie się, o, widzicie, zmniejsza się i zniknie za chwilę. Ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, prze, przekazać taką wiadomość, jak przebarwić tą latar, latarnię. Można to zrobić za pomocą szyby albo bloku, y, y, albo szkła, ale ładniej jest, słuchajcie, szybą, ponieważ jeśli zrobicie to y, tym, y, tym, poczekajcie, na shifcie trzeba. Y, chwilkę, ja muszę zobaczyć, jak to zrobić. Bo wiem, że trzeba na shifcie, ale ja to chcę zrobić... Oj, nie tu.
Yy, nie tak, poczekajcie. O, jest, patrzcie. I w ten sposób mamy czerwoną magiczną latarnię. Albo możemy, słuchajcie, wiecie co, spróbuję, wezmę żółtą szybę i wezmę jeszcze fioletową, tak samo jak i czarną. Czarna szyba mnie ciekawi w sumie troszkę. Zobaczę, jak to będzie wyglądało z czarną szybką. Oj, czekajcie, muszę na shifcie to zrobić. Oj. Hmm. O, jest. I patrzcie, tak wygląda czarna. Dziwnie. <laughs> Naprawdę dziwnie. Tak wygląda żółta, już pokazuję. Aj, nie tak. Trzeba na shifcie. Wiecie co, myślę, że zostawię żółtą. I mógłbym jeszcze zrobić jednego beacona po tej stronie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, tutaj cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. I patrzcie, teraz buduję tutaj, oj, tutaj. Hop, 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 hop. I w środku jest platforma trzy na trzy. Hop, hop, hop. I patrzcie, w ten sposób. Siup. I trzy, dwa, jeden. Proszę. I patrzcie, mamy dwa razy beacon. Jeden może świecić nawet na fioletowo, bo fioletowego nie sprawdziłem. Wiecie co? Aż zobaczę z ciekawości. Nie tu. Tak wygląda fioletowy. I myślę, że jeszcze jeden beacon zrobimy sobie tutaj na oceanie. Yy, to będzie fajny pomysł, ponieważ będzie na tym, nam to troszkę oświetlało, słuchajcie. Oj, przepraszam, włączyłem koordynaty. Yy, hop, hop. Co, poczekajcie, muszę postawić jakoś blok yy, na wodzie. W sensie, o tak, tak. Yy, I teraz tak, słuchajcie, zniszczę ten blok pod spodem i muszę wybudować taką platformę. Mm, wiecie co, nie tak, nie tak, ale zrobię sobie to w taki sposób. Raz, dwa, trzy. Oj. Mm, cztery, pięć. Tutaj tylko cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tutaj. Na shifcie oczywiście to buduję. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy. I teraz tak, wypełniamy. Oj, nie tu. Wypełniamy, wypełniamy latarnię, żebyśmy mieli tylko tutaj, o, siup, siup i tutaj już nie potrwa to długo, ponieważ jak widzicie robię sobie powolutku i zaraz się powinno uruchomić. Raz, dwa, trzy, cztery. To trwa od trzech do czterech sekund właściwie ta latarnia, ten uruchomienie tego beacona, więc to wcale nie aż tak dużo. I jeszcze jednego sobie, słuchajcie, zrobimy, bo ciekawi mnie jeszcze jednego. Będę miał cztery razy oświetlenie.
Wiecie co, myślę, że jednego mogę zrobić w sumie na moim domku. Albo nie, bo to będzie brzydko wyglądało. Wiecie co, jednego sobie zrobię o tutaj. Myślę, że tutaj. Tutaj będzie dobrze. Tylko tym razem, słuchajcie, robimy mniejszego beaconka. Więc raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Yy, to zniszczę. Raz, dwa, trzy. I patrzcie, tutaj będzie beacon. Kolejny. On się już uruchamia. Uruchomił się. I tutaj będzie akurat um, poma, y, fioletowy. Już jest? Jest chyba. Jest fioletowy. To tutaj będzie czarny. Tak. I patrzcie, tak wygląda już ta wioska. Poczekajcie, polecę sobie na speedzie. Może zdążę jeszcze wybudować coś. Patrzcie, tak wygląda to wszystko. Y, z ładnym oświetleniem. Y, więc tak. Wywalę sobie to wszystko i słuchajcie, myślę, że pobuduję tym razem jakąś taką, nie wiem, tajną bazę trochę. Mm. W takim razie hop, muszę sobie wziąć blok diamentu. Blok diamentu sobie wezmę i słuchajcie, mm, jakieś ładne drzwi by pasowało wziąć. Mm, drzwi, drzwi. Myślę, że wezmę pasujące pod diamenty. Wiecie co, żelazne, żelazne wezmę i wezmę dźwignię. Albo nie, nie będę brał dźwigni, tylko wezmę przycisk. Taki o, wiśniowy. Niech będzie wiśniowy. I słuchajcie, w takim razie, o, już się noc robi, ale patrzcie, jak te beacony pięknie oświetlają to. Wiecie co, nie wiem, czy wszędzie nie zrobić żółtych, ponieważ jak sami widzieliście, one najlepiej oświetlają, więc wezmę chyba wszędzie żółte porobię. Muszę tylko najpierw poniszczyć sobie te pozostałe, bo takie będą, słuchajcie, najładniejsze te żółte. Ok, zrobię jeszcze tamtego beacona i słuchajcie, wybuduję coś, jakąś taką małą tajną bazę, żeby była, pyk, hop. Jeszcze tam pasuje zrobić tego żółtego beacona. On daje, jak widzicie, widzicie, najwięcej oświetlenia. Hop, tutaj jest najmniejszy. I w tej esencji mogę sobie, patrzcie, zrobić szybkość. Zatwierdzone. I słuchajcie, myślę, że przy każdym sobie zrobię taki efekt, żebym miał, żebym miał. I czekajcie, tu był pierwszy, nie, tu był następny. Yy, szybkość, pyk.
Żebym miał przy każdym. I jeszcze przy tym sobie zrobię szybkość. Żebym był szybki przy każdym bikon, bikonie. Hop, y, szybkość. Dobra. Słuchajcie, wiecie co? Ja może się położę spać i wybudujemy tą tajną bazę. Yy, no, nie, wiecie co? Ja tego villagera załatwię teraz. Yy, teraz on mnie już zdenerwował. Załatwię cię, panie villagerze. Przepraszam, że to robię, ale już cię nie ma. Jesteś wkurzający. Dobra, wiecie co? Yy, w takim razie wstaję, budzę się i ja tutaj wszystko niszczę, co mi niepotrzebne. Yy, wezmę parę totemów nieśmiertelności. Wezmę diamentową zbroję końską, bo to będzie diamentowa baza, no nie? Yy, przede wszystkim yy, siodło, bo w końcu mogę, no nie? <laughs> Że tak powiem. I myślę, że tyle wystarczy. Dobra, w takim razie, słuchajcie, jeszcze wezmę skrzynię. Skrzynia szalkerowa niebieska, bo diamenciki są niebieskie. Wiecie co? Myślę, że mogę tą tajną bazę zrobić troszkę w odległości do tej wioski, ponieważ się trochę o nią boję. Bo tu będzie tajna baza, na pewno zrobię najazd. Wiecie co? Może uda mi się na creative właśnie zrobić taki najazd jakby na wioskę. Yy, tylko wiecie co? Muszę hop, yy, pobudować tutaj. To będzie duża baza. Łącząco, słuchajcie, może uda mi się wybudować od razu most do tamtego domku, ale to już w następnym odcinku, bo dzisiaj nie damy rady. Mm, może, wiecie co, nie wiem. Zależy od szybkości budowania, ja też nie będę się śpieszył. Mm, w takim razie hop. Yy, hop. Albo nie, to nie będzie baza na drzewie, to będzie po prostu na, na ziemi, słuchajcie, wiecie co? Yy, to będzie... O nie, tylko nie bloczek diamentu. Diamenty są najważniejsze przecież. Mm, zbroję wezmę od razu to i to. Dobra, słuchajcie. W takim razie lecę tutaj i myślę, że mogę sobie to zbudować, zbudować. Gdzie by to zbudować? Może w następnym odcinku to dokończę, nie wiem. O, tu jest super miejsce. Patrzcie, tu mamy super miejsce. W takim razie hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. I budujemy, budujemy. O, wiecie, co jest tak niebieskie również jak ten bloczek diamentu? Subik jest taki niebieski. Będę się tak cieszył, jeśli go zostawicie pod tym filmem. Yy, naprawdę z góry każdemu dziękuję, jak to zostawił. Yy, bardzo mi miło. W takim razie, słuchajcie, hop. Tutaj buduję cały czas, żebyśmy tylko zdążyli. Hop, hop, hop. Oj, pyk, pyk, hop. Tutaj przez. I myślę, że tak na tyle bloków wystarczy. I zrobię sobie jeszcze mały diamentowy daszek. Hop, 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 hop. Oj.
Pyk. I właśnie zapomniałem o najważniejszej rzeczy, którą zawsze powinienem robić w domach. A właśnie, słuchajcie, wbijajcie również na serię survivalową z Minecrafta, bo również prowadzę serię survivala z Baranowic, tak się nazywa ten świat. Yy, tutaj sobie muszę tylko hop, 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 pozapełniać wszystko. To wszystko będzie diamentowe. I słuchajcie, tutaj będzie, myślę, tajna baza. Mogłaby być. O, tak, a patrzcie, że tutaj zrobimy wodę i tutaj na przykład, nie wiem, będzie to powiedzmy, hmm, yy, jakby to powiedzieć, nie mam pojęcia, wiecie co. Po prostu będzie tutaj takie zejście na dół i tu będzie jakieś takie bloki diamentów. W takim razie yy, wiadro, wiadro wody, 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 woda, woda, ja lubię wodę. Mm, hop. O, i tutaj jest, patrzcie, jedno coś takiego. Ale jeśli ktoś, ktoś wpadnie, to zostanie na zawsze. Więc nie polecam, słuchajcie. Yy, więc tak, yy, robimy sobie tak. I słuchajcie, myślę, że mogę tutaj, o, zamknąć już chatę. Jeszcze tu. I słuchajcie, umieszczam tu żelazne drzwi. Żelazne drzwi tu muszę umieścić. Hop. I tutaj przycisk, pan przycisk i pan przycisk. Pan przycisk otwiera tutaj wejście do domku. I tutaj też muszę przyciski sobie zrobić. Dobra, słuchajcie, w takim razie tutaj robię y, szalkerowe skrzynie dwie. Wsadzam do niej sztabki nederytu. Pu, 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 mam nederyt, mam netheryt. Mam dużo netherytu. Pyk. Okej. A w tej, myślę, będą diamenty. Yy, diamenty. Hop. Jest. Mam, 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 mam. Dobra. I w takim razie jeszcze, wiecie co, myślę, zrobię jedn, dwie takie skrzynie. O, tutaj będzie dział. I niebieskie łóżeczko. Niebieskie łóżeczko również potrzebuję, ponieważ niebieskie łóżeczko jest w kolorze diamencików. A ja lubię diamenciki. Dobra, tu w drugiej skrzyni nic nie ma, ale mogą być diaksy. Diaksy oczywiście przydaje się również zbierać na survivalu. Może słuchajcie, zrobimy survivalową serię. Na tej naszej survivalowej serii zrobimy coś takiego, że będziemy właśnie y, robić y, to, y, wiecie, że będziemy diamenty zbierać, być może mi się uda totem, nieśmiert- totem nieśmiertelności, być może też się uda zdobyć, ale to jest tak mała szansa, słuchajcie, na to, że ja nie wiem, czy my to zdobędziemy. Żelazne drzwi już mogę odłożyć, to też. I słuchajcie, zrobię jeszcze zagrodę dla Ryszarda. Będzie mój konik, Ryszard.
Yy, wychodzę, wychodzę stąd. I patrzcie, tutaj będzie zagroda dla konika. Nie, wiecie co? Yy, znacznik. Ten konik będzie się nazywał... Yy, zaraz, yy, to będzie tajemnica. Yy, jak to tylko zrobię, to zobaczycie, jak się będzie nazywał. Jak, zobaczycie, jak się będzie nazywał. Do domku sobie to kowadło zrobię oczywiście. A właśnie jeszcze, jeszcze najpierw dach muszę zrobić. Yy, wiecie co? Wezmę ten bloczek diamentu. Yy, gdzie tu jest? Nie ten, nie tutaj, tutaj. Blok diamentu. I słuchajcie, tutaj myślę, że mogę pomurować dach. W sensie, o tak, patrzcie, tak, tak o. Albo nie, wiecie co? Da-, dach będzie taki normalny, o płaski. Zrobię szybko płaski dach, zrobię zagrodę dla Ryszarda, dla konika mm, i słuchajcie, będziemy kończyć. W takim razie ja tutaj o, robię daszek i słuchajcie, wykończenia. Pamiętajcie, że będą z glowstone'a, y, czyli z jasnogłazu w polskiej wersji językowej. Mm. Hop. Mm. I myślę, słuchajcie, że to jest gotowe. To jest gotowe. Nie mogę skoczyć, co prawda, ale mogę spać. I skrzynię również otwierać. Słuchajcie, w takim razie robię tutaj jeszcze szy-, szybko, oj, oj, robię szybko kowadło, zagrodę i kończymy, bo naprawdę zostało mi mało czasu, a chcę coś szybko zrobić. W takim razie konik będzie się nazywał Janko. Tak. Yy, muszę konia zrobić, oczywiście tutaj zrespawnować. I słuchajcie, kończymy naprawdę, bo muszę. Muszę po prostu skończyć ten odcineczek. Tylko najpierw zrobię dla niego zagrodę. Nie będzie duża, nie będzie mała. Yy, wiecie co? Myślę, taka koniowi wystarczy. Też w sumie zwierzęta są potrzebne do życia, ale... Dobra, słuchajcie. Ja tu stawiam szybko bramę wejściową. Yy, tutaj to. Spawnujemy konia i kończymy. W takim razie pyk. Yy, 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 koń. Nie, wiecie co, poczekajcie. Yy, jajko konia. Nie, nie, nie. Yy, jajko przywołujące. Yy, przywołaj konia. No nie ma. Poczekajcie. Przywołaj przywoływacza mnie. Yy, wiecie co? Muszę szybko znaleźć po prostu to jajko konia. Nietoperza, płomyka, wielbłąda, kota, dorsza. I słuchajcie, kończymy.
Dobra. Hop, i słuchajcie, kończymy, tylko znajdę naprawdę to jaj, y, jajko. O, jest mu. To w takim razie pyk. A nie, to nie, to nie jest to, co ja chciałem. Z, to, to jest ten koń? Nie, to nie są te konie, chodźcie tutaj. Wiecie co, nie. Mm. To nie są koły. Konie, znaczy się. Muszę je zabić, bo y, ja mam zamiar zrobić tutaj konika, a nie konie. Zdemoluję przez to tą, tą całą tutaj zagrodę. Hop, dobra. Pyk, pyk. I słuchajcie, muszę szybko jeszcze naprawić to, zanim się odcinek skończy. I przywołać tego konia. Yy, jajko... Jajko konia. Szybko. Okej, słuchajcie. Zrobię sobie to do końca i będziemy yy, kończyć odcinek. W takim razie yy, jajko, ja, jajko i muszę znaleźć szybko konia. Świnie, papugę, ocelota, muszroma, rozbójnika, niedźwiedzia, koń. To nie, wiecie co? Tutaj gdzieś będzie koń. Szkie... Szkieleta, konia, szkieleta. Mm, konia, koń, koń, koń. I słuchajcie, tutaj będzie gdzieś koń. Mm. Wiedźmę, no nie. Słuchajcie, jest tu w ogóle koń. Powinien być. Hmm. Tułacz, magmołaz. Konia, szkieleta i szlama. No nie, to jest jakieś... Hmm. Wiecie co? Nie wiem, czy to jest koń. Jest muł czasem? Nie, to nie jest muł. Tylko kapsloka sobie wyłączę. Hmm. W takim razie jaj... Jajo... Konia. Hmm. Dorsza. Żabę gasta, świecącą kałamarnicę, kozę, strażnika, hoglina, pandę, ocelota, muła, kostka magmy żelaznego. O! O, jest konia, dobra. Wreszcie znalazłem. Yy, dobra, słuchajcie, wiecie co? Szybko, z... A właśnie, zanim zespałnię konia. Muszę pomyśleć o tym następnym razem, słuchajcie. Już przynajmniej wiem, jak wygląda jajko, tylko się szybko prześpię. I...
Wstaję. Y, szybko, y, co ja mam zrobić? Poczekajcie. Smuł. Y, w takim razie hop. A nie, muszę coś zabrać. Poczekajcie, siodło, siodło, siodło. Siodło będzie tutaj, tak. I diamentowa zbroja dla konia. W takim razie pyk. Wyłazimy z chaty. Mm, I słuchajcie, tutaj jeszcze mm, przywołam tego konika. Y, pyk, pyk. Przede wszystkim muszę na Ryszarda wsiąść. Czekajcie, muszę osiodłać konia. W takim razie już biorę na niego siodło. Y, czy ja mam konia oswoić? Czekajcie, no ja chcę na konia wsiąść. Mm. Snop. Siana. Czy co? Myślę, że tą. Nie snopem, tylko pszeni... Y, pszenica się pisze przez... Pszenica jest, dobra. Pszenica, konik jest tą pszenica, proszę cię. Zjesz to. Nie mam pojęcia, czy, czy ja go w ogóle osiodłam, bo czekajcie, nie wiem, jak ja mam na niego wsiąść. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzu, czy wy wiecie, jak ja mam na konia wsiadać. Czy w ogóle wiecie, jak się, jak na tego konia wsiąść. Bo ja nie mam, nie mam osobiście pojęcia. Myślę, że wiecie co? Koń. Ale nie chcę spawnować tych koni. Ja nie mogę, ja chcę tylko konia osiodłać wreszcie. <sighs> Wiecie co? Trawa, szybko, naprawdę nie. Te, tego konia, mam nadzieję, tym razem mi się uda oswoić, bo jak nie, to naprawdę będę zły. Dobra, słuchajcie, yy, dowiem się i w następnym odcinku wam powiem, pokażę z serii Creative, czym się osia-, czym osiodłać tego konia, bo nie mam pojęcia. Także ja sobie tutaj o, staję. Yy, tak wyglądam ja w, po, w dzisiejszym odcinku. I słuchajcie, widzimy się w następnych odcinkach z serii Creative. Więc do zobaczenia, cześć!